Siemano widzowie! Z tej strony Michu X D zero osiem dziewięć i dzisiaj mm, będziemy sobie grać w farminga i przed tym dzisiaj planuję wyprasować słomę, ale jeszcze przed tym e, umyjemy tutaj mojego bizonika. Już wcześniej grałem, ale dopiero teraz mi przyszła myśl na nagrywanie, tak więc powracam i mam nadzieję, że nie będzie takiej przerwy jak wcześniej, bo lekką przerwę sobie zrobiłem, ale też można wpadać na, na TikToka, jakbyście chcieli. I no. A my właśnie włączamy prasę, obniżamy, jedziemy. O, dobra. Jedziemy, bo tu kawałek prasowałem, ale to było kawałek, takie dokończenie. Teraz wjeżdżamy w pasek słomy i jedziemy. Mam oprócz tego pola jeszcze jedno do wyprasowania pole, jakby co. I zaraz pojedziemy, tylko dokończymy to pole i jedziemy tam na drugie, właśnie widać. I tak raczej z tego będzie się y, ciągła seria, wakacje w Boczkowicach, tylko że Boczkowice są, no to jest mapa z Boczkowic. I tak właśnie. Lecimy se. O, piękny Steyr z obciągnikiem. Prasujemy. Potem będziemy, potem nagram wam odcinek, jak zwożę belki, ale to dopiero po prasowaniu. I no i nie no, ładny Steyr tego. Mam jeszcze Ursusa szesnaście czternaście. Jakby co, zaraz wam nagram ujęcie, jak belka wychodzi. Ale to jeszcze, jak widzicie, jeszcze osiem procent. Dobra, dawaj. Dobra, wjedziemy sobie na ostatni rządek. Wpiszcie w komentarzach, czy chcecie takie filmy. Zostawcie łapkę w górę, jak spodobał wam się film. O, trochę przegapiłem. Tak to zazwyczaj jest, jak się gada, nagrywa. Ten, dobra, uwaga! Nagrywam wam, jak wychodzi belka. O, coś takiego. I też będą akcje z innych gry, z gry, grach, na przykład z Eurotrucka też będą.
I tak właśnie, też będę nagrywał takie akcje typu wyciąga, to że się ciągamy w błocie linami, też będę takie rzeczy nagrywał. I tak właśnie, też będę shortsy nagrywał. Staram się trochę z realnego życia, trochę z, z gry, z gier. I, i na tym będzie polegała. Ja se nagrywam, bo lubię. Bo lubię po prostu, żeby ludzie mnie widzieli. Ja się nie wstydzę. Tutaj trzeba równo wziąć. Potem jak były mijaki, to nic się nie stanie, bo i tak słoma, tak dużo słomy nie jest mi potrzebne, ale zresztą mam krowy, mam świnie, tak więc jednak trochę tej słomy parę bel zawsze mi się przyda. I tak. Właśnie jeszcze raz przejedziemy, dokładnie jeszcze dwa i jedziemy na następne pole. I też może, po, tak, na pewno pod koniec wam pokażę, jak driftuję moim autkiem, pick-upem z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Czarny pick-up i zobaczycie, jak będzie bokiem latał. Śmiga bardzo dobrze. I tak. O, tutaj jeszcze jest pasek, pasek, to go dokończymy. I co, zaraz kultywatorem będzie trzeba przejechać, poczekać, zasiać i tak w kółko, ale przed w tym jeszcze w zimę yy, będzie zakup yy, lasu o tego o, co tam jest przed, przed nami i w zimę będziemy ścinać drewna i będziemy sprzedawać. Oczywiście gram w dwudziestkę dwójkę, jakby było, żebyście się nie pytali. Tutaj już jeszcze dokończymy tego, bo trochę mijaka zrobiłem, to trzeba trochę dopracować. O, zaraz się cofniemy i lecimy ostatni rządek. Wyrobię się? Dobra, wyrobiłem się. I lecimy. Już trzy belki mamy. Tak więc może jeszcze będzie trzeba zresztą kupić chyba... Nie, mam przyczepę. Dobra, pick-upem będzie się zwoziło belki. Po jednej albo po dwie. I tak. Właśnie.
Yy, my już sobie dojeżdżamy. Ja podnoszę, wyłączam prasę i jedziemy. Zobaczymy, czy nikt nie jedzie. Czysto. Można jechać. O, ty kurs obniżymy. Jedziemy na pole sprasować. I też niedługo będzie nagrywanie też z koszenia. Po prostu będę też robił akcję kiszonka. Może będę też nagrywał we dwójkę z bratem. Nie wiem, zobaczę. Ale na razie, na razie sam gram. O, tu sobie wjedziemy w ten pasek. Kończymy prasę. I jedziemy. O. Jakby co, to, nam, to na TikToku tak samo się nazywa. Michas dwa kropka zero. Zresztą na YouTube tak samo. Pomyliło mi się na początku. Przepraszam was, widzowie, bo mi się jednak pomyliła nazwa. <laughs> Jakby co. Aj. I tak. O, ale teraz będzie duża pryzma. Dobra, nie, no dobra, tam mijaków nie trzeba. O, tu jest sporo. Będzie trzeba trochę wjechać. Teraz będzie trzeba cofnąć, bo na razie się nie wyrobimy. Oj. Dobra, jedziemy. O, aj, mijaka zrobiłem. Ale tutaj po tym yy, do, dominatorze yy, zostawia duże kubki słomy. I to jest jeden taki mały problem, bo to jest jak koło. Uwaga. Dobra. Zamykamy. Jedziemy. I tak właśnie. Ja nie będę jakoś bardzo długich filmów wrzucał, tylko tak po dziesięć piętnaście minut, coś koło tego.
I tak. O nie wiem, dlaczego nie chce mi wziąć i sprasować te, tego kawałka, co jest przy drzewie. Nie wiem, o co tam mam. Dobra. Teraz trzeba cofnąć jeszcze raz. Dobra. Się, mam nadzieję, że się wyrobimy. No dawaj, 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 dawaj. Nie, będzie co cofnąć. Jakby co, to ja gram na kierownicy. I tak. Lecimy. Jeszcze nam zostało trzy przejazdy. I tak. I zazwyczaj odcinki będą się pojawiały w piątki. Od piątku do niedzieli będę nagrywał i może raz i może w wtorek i w poniedziałek. Ale oraz jeszcze zobaczę, jak tam z grafikiem. No tak. Dawaj. Dobra. I zaraz tu będzie kolejna belka. Idziemy sobie teraz ostatnim przejazdem, znaczy od miedzy. Tak. I, i o, belkę mamy. A tak w ogóle ciekawe, jak wygląda ta belka. Czy jakoś się zmieniła jakoś tak od tej dziewiętnastki. No jak niby, że trochę wystaje tej słomy, moim zdaniem tak powinno z niej więcej tych takich pojedynczych słom yy, wystawiać, ale nie wiem, I tak. Zaraz będę kończył odcinek, bo tak jak mówiłem, że nie będę długich odcinków nagrywał. Tutaj jest rzeka, jak widzicie. Bo nie wiem dlaczego, ale przód mi do góry podrywa. Jakoś tak nie skręca to do stu procent, tylko jakoś tak, znaczy skręca tylko, że to jakoś tak dziwnie. Tak jakby brakowało obciążenia. Nie wiem, że mam obciążnik kur, ale jakoś mi się wydaje, że to wszystko jakoś tak dziwnie lata. Nie wiem dlaczego. Ale dziwne. Nie wiem kto. Już więcej wypożyczalni nie wezmę, bo jeszcze wypożyczyłem raz, ale teraz już nie wypożyczam. Dawaj, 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 dawaj. Już myślałem, że siądzie. I tak. To ja będę się z wami kończył. Jak podobał wam się filmik, to zostawcie łapkę w górę. A jak nie, no to nie. Witajcie. Cześć.